No, powiem wam, że pogoda tak ładna, że trzeba się było wybrać na Romana. <laughs> Ja tam, wiecie, kolarstwo romantyczne sobie jeżdżę. Nie ścigam się, chyba że sama ze sobą. Ale chciałam wdepnąć na bagienko, tylko zastanawiam się, który to był zjazd. No to wiecie, w las i w las i w las. Droga pusta, to mogę trochę pogadać do was. Kołujemy, pedałujemy, jedziemy, bo bagienko jest cały czas tam, ale to był taki wjazd gdzieś. No zobaczymy. Pachnie grzybem w lesie. Dobra, udaję, że ten. Dobra, ja chyba przejechałam ten. A nie. Mamy to. Dobra, zaraz się odezwę. Manewry z siadania lepiej nie uskuteczniać <laughs> nagrywając. Czekajcie, zawsze w krzaczory. Powinnam zmienić rękę. Ech. Jestem. Ktoś sobie zrobił dziuplę ofiarną. Ej, ma to sens. Podejrzymy, zobaczymy. W ogóle trzymam nie z tej strony rower, bo prowadzę go nie tak, jak powinnam. Czekajcie. Będzie łatwiej. O. Ja tak zawsze na lewą rękę, nie? I wtedy jedna ręka jest spoko. Ale zobaczcie, jaka dziupla ofiarna. Uhu. Bardzo very nice. Dobra, a my idziemy. Tu jest bagienko też. Chciałam zobaczyć, jak tam od tej strony wygląda, ale zobaczcie, jaka zieloność. Przepiękna. Nagrywam na tym gorszym telefonie, ale mam go pod ręką, bo z nim jeżdżę. No nic, może zdjęcia porobię na tamtym. Przepięknie. Tam jeszcze pójdziemy, zobaczymy. Toż to Roman na tle bagienka zazielenionego, no musi być. Nie ma bata. No nie? Hehe. Cudownie. A, no bo ja już na tle tego bagienka nie będę taka cudowna, bo na mnie ostrość weźmie. I nie wiem, gdzie jadę dalej, bo dzisiaj mam właśnie kolarstwo romantyczne. Zobaczymy, co się zdarzy. Nie mam trasy opracowanej, trochę po lasach pojeżdżę. Ale słuchajcie, że załapiemy łabędzia. Tego się ni czorta nie spodziewałam. Mam nadzieję, że się nie wystraszy. Chyba nie. Raczej wygląda na takiego, co czuje się jak u siebie. Ale Roman z łabędziem mógłby mieć zdjęcie w sumie. Czekajcie, bo ja, wiecie, prowadzę jedną ręką, drugą nagrywam. Takoż jest. O. Roman z łabędziem. I zrobimy zbliżenie na łabędzia. Jest łapka rowerzysty, prawie że jest. Proszę bardzo, jak ślicznie.
No, nie boi się gość, taki jest wyluzowany, to dobrze. Bardzo dobrze, widzicie, jakie fajne rzeczy można spotkać w lasach. A to niewielkie, niedalekie bagienko ma takie no ładne. O, ławeczkę popsuli. Ja tak sobie sprawdzam te swoje lasy czasem, słuchajcie. Swoje lasy. No, trochę swoje już. Ładne są tutaj rzeczy. I jak były krzaczory, to nic nie było widać, a teraz voila. Ślicznie. O, Instagram. Zobaczcie, ja tu z Romanem, a tu jaki normalnie gość. Znaczy ja jestem gościem u niego raczej. No, ale cudowny pierwszy dzień wiosny. Halo, kotku. Gdzie tam masz gniazdo? I co ty tam robisz? Jaki ty jesteś ładny. I przyzwyczajony do ludzi. No i kolarstwo romantyczne polega na tym, że trzeba sobie również wytrząsnąć dupencję po korzeniach. Oczywiście to tak tego wcale nie widać, jak tu jest korzennie. Najwyżej się wyłoży, no trudno. <laughs> Ale z kolei zobaczcie, jaka katedra. Jaka przepiękna ściecha w sensie szerokości.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build.
Rzuciło mi się coś w oczy <clears throat> i idę to ogarniać. To takie ciemne, widzicie? Co to może być? Na, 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 na. Czekajcie. Sok z brzozy? Nie. O Jezus! Aha. Zabij się wiśnia. Co my tu mamy? Nie niszcz, chroń las. Pułapka kołnierzowa. Okej. Poczytam o tym, niewiele wam teraz powiem, albo może wy napiszcie w komentarzach, cóż to jest za pułapka kołnierzowa. Taka ciekawostka. Stoimy na górce, jak zwykle kamera tego nie oddaje, ale tam w dole rozlewiska. No, tutaj już troszeczkę wyschło od lutego, ale powiem wam, że mocno mokro było. No to jakiś rodzaj, nie wiem, rowu, strumyka. Za krzaczorami to tego latem nie było widać. A teraz proszę bardzo, a nasza ścieżka prowadzi tam, prosto.
Przyprowadziłam Was dzisiaj do Starego Młyna. On będzie tam, tam, tam za mostkiem. Ale patrzę, że wciąż wartko wody płyną. Tam jest też rozlewisko. Musiało się tutaj coś wydarzyć. No, miejsce, które sprzyja, jakby ktoś skoczył, pływał. Wiecie, jak jest. Widzę, że tam też prowadzi ścieżka, czyli gdzieś tam można dojść. A tu sobie zeszłam troszeczkę niżej, a też nie chcę zostawiać rowerka. A wam pokażę, jak wygląda z bliska sprawa rozlewiska. Całkiem przyzwoite, nie? No. No dobra, teraz polną drogą, bo żebym się nie wyłożyła. Tam jest rzeka, a tam święte drzewa. I jak się uda nie potaplać w błocie, to tam właśnie teraz zmierzamy. I tutaj jest cudowne miejsce na rytuały. Wszystkie cztery żywioły. No, ogień trzeba przynieść ze sobą. Ale zobaczcie te meandry i ten rodzaj, dlaczego, nie wiem czemu ja to nazywam święte drzewa, ale chodzi o to, że jest takie gęste nasadzenie, że w środku można naprawdę wyznaczyć krąg taki magiczny. I te drzewa właśnie tutaj w tym zaułku, one mają to do siebie, że tak wyglądają. No i są takie dziwne, nie sądzicie? No, się tu wjeżdża, tam była droga. Tu się wjeżdża, jest cudownie. Tam nie polecam, bo tam dochodzi do takich pokrzyw. A ja mam talent, widzę. No, także tak. Tamtędy kiedyś szłam, próbowałam, ale tu mnie psy pogoniły. To jest to, co wam dzisiaj mówiłam zresztą przy topieniu marzanny. Miejsca, w których troszeczkę kończy się ścieżka. Ale za to jakie są przepiękne, proszę bardzo, kolory traw. Jak wam to powiedzieć? Miejsca, w których kończy się cywilizacja. Piorun wie, po czym właśnie lezę, ale to i tak jest mały kawałek. Damy radę. Zachciało mi się nową ścieżkę zobaczyć. A, cała ja. A tych, którzy się czepiają, że marzanna nieekologiczna, proszę, to jest problem w środku lasu. A nie marzanna. Tradycja, którą tak 99,9% chrześcijan nie celebruje.
No? No. Atak na krokusa, jak to Dorota powiedziała, bo teraz już jestem poza rowerem, a ten... Że kijki. Idziemy na obiad, słuchajcie, tylko tu dłuższą drogą. Lekutko. I piękne żółcienie. O, wszystko kwitnie.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a
Słuchajcie, my idziemy na obiad, tylko żeby nie było za prosto. Kijki troszkę dłuższą drogą niż normalny człowiek, bo po co normalnie? Także 3 kilometry i se zjemy obiadek. O, widzicie? Przyjemne z pożytecznym.